Oczywiście był to blamaż Legii, ale w 90%, powtarzam, w 90% była to kompromitacja i blamaż sztabu szkoleniowego Legii Warszawa. I nie są tu winni 10% to są zawodnicy i 10% to jest powiedzmy prezes Mioduski. Robert został uznany najlepszym zawodnikiem, nie dlatego, że strzelił bramkę, chociaż dużo mu tu pomogło, dlatego, że w obronie grał bardzo dobrze. Cofał się i wtedy, kiedy było 1-1, była końcówka i różnie to mogło być, wybijał te piłki.
Na początek temat Legii Warszawa, wczorajszy mecz, o którym musimy kilkanaście minut na pewno porozmawiać. Nie tylko musimy, ale i chcemy. Niestety trzeba o tym porozmawiać, bo Legia nie tyle zaprezentowała się słabo, nie tyle zaprezentowała się źle. Trudno tutaj, panie Janku, oszukiwać się. Legia skompromitowała się na własnym boisku, przegrywając z Molde w fatalnym stylu.
Zgadzam się w 100%. Tyle tylko. Mam jedno zastrzeżenie. Oczywiście był to blamaż Legii, ale w 90%, powtarzam, w 90% była to kompromitacja i blamaż sztabu szkoleniowego Legii Warszawa. I nie są tu winni 10% to są zawodnicy i 10% to jest powiedzmy prezes Mioduski. Dlaczego? Już wyjaśnię. Proszę Państwa, cała Polska widziała pierwszy mecz. Cała Polska widziała pierwszą połowę tego meczu i cała Polska futbolowa stwierdziła, że trener Legii sztab nie trafił ze składem. To było pewne jak 2 razy 2. Co zrobił? Tu się poprawił, natychmiast wstawił 4 nowych zawodników, po 20 minutach wstawił 5. zawodnika. Legia zaczęła grać w piłkę. Ba! Mało brakowało, proszę sobie przypomnieć, byłby remis. Ale 3-2 też był wynik, który satysfakcjonował nas. Dlaczego? Dlatego, że Duńczycy to nie jest jakiś zespół, jak ja sobie przypominam, kiedyś Widzew grał chyba z Duńczykami, ale tam był Andrzej Grajewski, który wszystko zapewnił.
To akurat Norwegowie, panie Janku, ale wciąż Skandynawowie.
Tak, Skandynawowie, ale o co chodzi, no mówię, to przepraszam, ale było zapewnione wszystko i wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Poza tym Skandynawowie w tej chwili ci najlepsi grają w topowych europejskich klubach. Ale do czego zmierzam? Legia przegrała 3-2, wszystko jest w miarę w porządku, bo zaczęli grać, mogli nawet wygrać. Tyle tylko, że pan trener nie wymienił najsłabszego, powtarzam, najsłabszego ogniwa w tym nietrafionym składzie. Zdarza się każdemu. Jeśli pan trener nie wymienia bramkarza, który zawalił pierwsze dwie bramki, Mówi, że jest wszystko w porządku, ba, powiem dalej. Był mecz z Niepołomicami. Niepołomice to jest tak, no to jest drużyna, która walczy o spadek. I oni wygrywali 1-0. Po tym, jak ta piłka latała przed nosem bramkarzowi i strzelili bramkę. Nie pomógł tutaj drużynie Legii, żeby uniknąć tej bramki. I co jest dalej? Dalej jest, że trener twierdzi, że ten zawodnik będzie grał. Tak, Tobiasz jest zawodnikiem przyszłościowym. Na pewno jest to młody chłopak, przed nim jest kariera, ale jest w nieprawdopodobnym dołku psychicznym. Poza tym są dwie rzeczy. Po Niepołomicach i po pierwszym meczu z Duńczykami kibice byli rozżaleni, no jechali na niego. Zawodnicy, proszę mi wierzyć, w szatni nikt nie powie mu, ty zawaliłeś dwie bramki i nie powie. Skoro trener mówi, że jest wszystko w porządku, że on będzie grał, no to nie chcą się odzywać. I tu jest rola kapitana drużyny. To, co niejednokrotnie mówiliśmy o Josue, że grać w piłkę to on potrafi, umie, ale trzeba być tym pozytywnym. I tu właśnie kapitan drużyny powinien powiedzieć, jakie są odczucia szatni w stosunku do bramkarza. I co się dzieje? Dzieje się to, że on wychodzi na mecz. On udaje twardziela. Tu trzeba mu przyznać, że robi to bardzo dobrze, ale w podświadomości ma tę krytykę kibiców, ma tę wierzę, że zawodnicy też do niego mają pretensje, bo dają z siebie wszystko, a on im dwie bramki puścił tam nieprawdopodobnie. Wychodzi na boisko i co robi? W pierwszej minucie ma asystę. Ma asystę. Podaje piłkę, chciał ją, mógł ją złapać, no nie złapał, podaje do tyłu, do zawodnika, czyli ma asystę. Jestem przekonany, że gdyby nie rzucił się do tej piłki, to tam, wydaje mi się, że tam był zawodnik Legii, który by to wybił. Ale stało się. I dla mnie mecz się skończył. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszej minucie bramkarz drużyny duńskiej i obrona pozwolili sobie na wspaniały komfort psychiczny. Kurczę, możemy przepuścić jednego gola i nic się nie stanie. Bo gdyby od początku to było, no to jeden gol to jest dogrywka, a nie wiadomo, co będzie dalej. I nabrali komfortu psychicznego. Przy drugiej bramce również nie pomógł, Angielkom mu zagrał tę piłkę i bramkarz Legii nie pomógł. Po prostu, no widać było, że niby jest twardziel, niby jest ten, ale 2-0. Jak było 2-0, to już następuje ta psychiczna Przewaga tych defensorów i bramkarza Duńskiego, który, no cóż, możemy teraz dwie bramki puścić. I stąd zaczęła się gra, bo proszę zauważyć, gdyby nie te dwie bramki, gdyby było 0-0 do przerwy, to inna jest gra całego zespołu Legii, bo muszą tylko jedną bramkę strzelić, a jeden Gual chyba miał sytuację, miał Pekhart sytuację do pustej bramki głową, że jest to niemożliwe, że nie strzelił, no ale to już było 3-0. Później wpuścił Kapustkę innych zawodników, no ale na podmęczonego przeciwnika, ale to już mówię, jeszcze było 3-0. I tutaj moim zdaniem powinna być właśnie wymiana bramkarza w tym spotkaniu. Teraz pan trener mówi, no tak za łatwo tracimy bramki, no jakoś dajemy się ogrywać. Panie trenerze, do kogo pan to mówi? Do Super Expressu czy do mnie? Przecież pan trenuje tych zawodników i pan powinien od nich wymagać. Tym bardziej, że był mecz taki, jakby to powiedzieć, generalna próba z Niepołomicami. I proszę zauważyć, trójka defensywnych obrońców, no i trójka obrońców, kto inny grał w jednym meczu, w drugim meczu i w trzecim meczu. O co tutaj chodzi? To przynajmniej w tym, czy z Niepołomicami gram jakimś stabilnym składem, żeby ci zawodnicy grali, żeby wiedzieli, o co chodzi. A teraz narzekanie, że no za słabo, to oni naprawdę, ta Legia nie grała jakiegoś dobrego spotkania. Zawodnicy Legii biegali, walczyli, no ale dostali dwie bramki, właściwie w tych sześciu bramek cztery bramki ponosi winę bramkarz, który, jeszcze raz mówię, można było nie trafić z nim. Ale jak on mógł grać w drugim meczu? To tylko pan trener może i sztab szkoleniowy może nam wszystkim wyjaśnić.
Robert Lewandowski do formy pomaleńku wraca. W meczu z Napoli w Lidze Mistrzów bardzo ładny gol Roberta Lewandowskiego, taki Robert Lewandowski z Bayernu, Lewandowski w starym stylu. Jest bardzo fajna grafika, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów i występy. Może to widzimy teraz zdjęcia Roberta, ale grafika, o właśnie, jest ta grafika. I możemy zobaczyć, są zawodnicy, najlepsi strzelcy Ligi Mistrzów wszechczasów. Pierwszy Cristiano Ronaldo i drugi Messi, to oni, ich bardzo trudno będzie dogonić, no ich wyniki są niesamowite. Natomiast spójrzmy, trzecie miejsce Robert Lewandowski, 93 gole, czwarty Karim Benzema, goli 90, Karim Benzema już Roberta przynajmniej na razie ścigał nie będzie, bo gra w piłkę w Arabii Saudyjskiej. Panie Janku, dużo krytyki na Roberta Lewandowskiego spadało w ostatnim czasie, natomiast patrząc na tę grafikę, Żyjemy w czasach najlepszego polskiego piłkarza. To nie ma się co tutaj kryć. 93 gole Roberta Lewandowskiego w Lidze Mistrzów. Trzeci wynik wszechczasów. Rewelacja.
Panie redaktorze, my i pan i ja nie narzekaliśmy. Myśmy mówili, że Robert musi grać w tej drużynie. Nie ma takiej możliwości. Jest jednym z najlepszych strzelców w historii. Jest najlepszym piłkarzem w historii polskiej piłki. Musi grać. Dlaczego? Dlatego, że on ma tutaj instynkt jakiś jeszcze tu w głowie, nosi, wie gdzie to, co zrobił z Napoli, dwóch zawodników wkręcił w ziemię, strzelił tę bramkę, tego gola, ale co jeszcze było ważne, Robert został uznany najlepszym zawodnikiem, nie dlatego, że strzelił bramkę, chociaż dużo mu tu pomogło, dlatego, że w obronie grał bardzo dobrze. Cofał się i wtedy, kiedy było 1-1, była końcówka i różnie to mogło być, wybijał te piłki. Robert musi grać w tym zespole. Myśmy od początku do końca o tym mówili. Musi grać w barażach. Czy cały mecz w pierwszym meczu, nie wiem, ale żeby to jakoś spróbować, żeby strzelić szybko, szybko dwie, trzy bramki i Robert out, żeby był świeży na Walijczyków czy na Finów. Robert jest najlepszym polskim zawodnikiem i tu nie podlega żadnej dyskusji. Ja uważam, że Robert został skrzywdzony, bo proszę zauważyć, jakie są tutaj, żeby skończyć ten temat, bo Robert musi grać i koniec. Takie jest moje zdanie. Jest to jedyny piłkarz, który jest wytypowany do dziesiątki najlepszych sportowców Polski i nie zdobywa piłkarza roku. Ludzie, kto tu? Co tu są jakieś 2-3 plebiscyty? No przecież jak jedyny piłkarz do najlepszych sportowców Polski, to dlaczego zajmuje 17. miejsce? Ano dlatego, że po prostu kibice byli wkurzeni i mieli pełne prawo na to, żeby to, co zrobił Santos, bo z Mołdawią powinniśmy 6 punktów zdobyć, a nie jeden. I gdybyśmy zdobyli 6 punktów, bylibyśmy teraz w finałach Mistrzostw Europy. I teraz zależy od innych zawodników. I tu na Robercie właściwie trzeba zakończyć jego sprawę.